Siemanko, z tej strony Uzumaki i znajdujemy się na serwerze, który podam w opisie. To jest taka rzeźnia. Tutaj na początku dostajemy seta ochrona 3. Tylko że ja mam już taki wyczerpany, nie? Pokażę wam to, nie? O. I tego dostajemy ostrość 3, to, to, to i to. Tutaj sobie to odstawię. Wiecie, o. Widzicie, mam dużo, dużo jabłek. No i kupiłem sobie miecz, ostrość 3, zaklęty ogień 2 i łuk. Zrobiłem sam. No dobra, to może wam zaprezentuję, jak to wygląda w praktyce. Fuck, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Dobra. Za zabicie dostajemy 50 dolarów i 5 butelek z expem. Jak widzicie, nikogo nie ma. To fuck. Przed chwilą byłem, to była rzeźnia tu. Ktoś się bił co chwilę. Aha. O, jest. O fuck. Diaksowy, nie mam szans. Fuck, widzicie, moje średnia to minus 37, jestem lamą. Powiem wam. Fuck, dobra. Chociaż mu tam coś zadamy obrażeń. Albo, o, dobra. Bo jest mało osób teraz. A, pokażę wam, ile mam jeszcze pieniędzów. 1500. Miałem około 4-5 tysięcy. Kupiłem miecz właśnie za 2000. I coś tam jeszcze kupowałem. Już nie pamiętam co. O, jest. Dobra. No to jest ten, tak serwer się prezentuje. Powiem wam, bardzo fajny serwer, spodobał mi się. Co tu mogę jeszcze tu powiedzieć? No, fajny bardzo. To już mówiłem, powtarzam się. No, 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 no. Aj. Dzicie lamie. Dobra. Wszystko będzie w opisie, informacje co do serwera. I tam wiecie, jeszcze takie tam bajery w opisie będą. O kurde, uciekł mi. Dobra, mamy jednego. Ucieka nam. Tyry, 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 tyry. Co jest? Czasem są takie ścinki.
Co to diaksowy? No, tym samym mieczem co ja pewnie. O, właśnie od tego Dreja kupiłem miecz. Ale widzicie, on jest wykokszony, bo on ma super VIPa. I tam ma bardzo fajne itemy. Seta Prot 3. No i ten miecz, co nie? Ci to bardziej w południe, tak po 15 jest więcej osób, wiesz? Wiecie? Aj. Fiu. Co mi się eku skończyło? O kurde. Shit, ktoś we mnie strzela. Najlepiej to zrzucać ich do tego. Dawaj, dawaj, dawaj. Pewnie ma... Kurde ten. Pancho. Dobra. Coś też taki Endercraft też taki był. Dobra, zabity. Ajajajajaj, nie zdążyłem zjeść. A wiecie, dobra, to byłoby na tyle. Bo chciałem wam tylko pokazać, żebyście wbili. Często tu jestem. Nic to Uzumaki 98. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć? No, zapraszam was bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś jest zainteresowanym, na przykład zagrania ze mną, z jakiejś serii nagrania, zagrania ze mną, to piszcie na skrzynkę, a ja postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Wiecie, ja też nie codziennie jestem na komputerze. No, to na tyle chyba, co nie? No to siema i widzimy się w następnym odcineczku naszej serii. Elo.